Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się konstrukcją kąta stu pięciu stopni. Zaczniemy sobie od narysowania jakiejś prostej, na której będzie ten kąt osadzony. Teraz narysujemy sobie do niego prostopadłą, która będzie imitowała taki ala kąt dziewięćdziesięciu stopni. No i zrobimy sobie to delikatnie, tutaj ołówkiem takim H. No i teraz co należy zrobić? Kąt stu pięciu stopni tutaj będzie składał się z kąta dziewięćdziesięciu stopni tutaj i zaledwie piętnastu tutaj. Co należy teraz zrobić? Bierzemy sobie cyrkiel i dowolną rozpiętością tego cyrkla rysujemy sobie tutaj łuk. W ten właśnie sposób. Teraz należy sobie wbić w to miejsce cyrkiel nasz, gdzie rozpoczyna się ten łuk, i przeprowadzić tutaj taką krzywą. Teraz jedyne, co trzeba zrobić, to z tego miejsca poprowadzić prostą, która będzie przecinać się przez ten łuk tam. Uzyskaliśmy w ten sposób tutaj kąt trzydziestu stopni. Czyli mamy dziewięćdziesiąt plus trzydzieści to jest sto dwadzieścia, ale chodzi o nam sto pięć, więc ten kąt musimy podzielić jeszcze na pół. W jaki sposób? Najlepiej będzie, jeżeli zrobimy sobie dwusieczną tego kąta. Czyli bierzemy sobie znowu nasz cyrkiel, wbijamy tutaj w sam początek tego tutaj, e, kąta, zaznaczamy jeden punkcik, drugi, po czym wbijamy tutaj znowu cyrkiel w te miejsca, jeden łuk większy, drugi tutaj też łuk. No i w miejsce przecięcia tutaj prowadzimy naszą prostą. To już możemy przeprowadzić ołówkiem B większym, żeby nasz kąt był bardziej widoczny. I w ten właśnie sposób tutaj uzyskaliśmy kąt sto pięć stopni. Żeby to udowodnić, wezmę sobie do łapki ekierkę. Dobrze ją ustawię tutaj. I widzimy, że mamy między sto a sto dziesięć kreseczkę. I to jest właśnie kąt sto piętnaście stopni. Tutaj może to jeszcze raz poprawię, żeby było lepiej widać. Tutaj kąt stu pięciu stopni. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!